I siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się komorą silnika. Tak jak mówiłem, wnętrze w następnym. I tak jak mi doradziliście w komentarzach, żeby tamte dzyndzle do przesuwania foteli na czymś tłustym nasmarować. Także zanim przejdziemy tutaj, pójdziemy sobie tam sprawdzić. Mam trzy patenty na to i zobaczymy, który będzie najlepszy. Także zapraszam do oglądania. A jeżeli się odcinek spodobał, łapeczka w górę, dajcie suba, żeby być na bieżąco. Mnie to będzie motywować oczywiście. Dzień dobry. No i widzimy się za chwilę. No i dobra, jestem przy tym regulatorze do siedzenia. Do, tak jak mi doradziliście, żeby czymś tłustym to spryskać. Ja to próbowałem tym czymś na ciepło to podgrzać, ale to nie wiem, czy gorzej nie popsułem. Dobra, e, mam trzy rzeczy. Plak, tak jak pisaliście. E, mleczko do czyszczenia skóry. Zobaczę. I zwykły olej do smażenia. Polecę każdym po jednym, zobaczymy później, co się najbardziej spisuje. Także lecimy. Pierwszy, czekajcie, może plaka dam, to sobie zasłonię. Tak, tu będzie plak. Plak mam niebieski. Nabłyszczający, czekajcie, to jest lawenda. Fu, jak ja dawno tego plaka nie używałem. Okej. Zaraz sobie to przetrę. Drugi pójdzie mleczko. O, pięknie, ładnie mi to idzie. Chociaż tego opalałem, to nie będzie tak pewnie ładnie. Dobra, niech to sobie zsiąknie. Ja jeszcze myślałem, żeby tutaj tym e, pastą do butów posmarować. Ale to się później będą palce czarne robić, chociaż i tak rzadko kiedy te fotele ruszam i tak. Dobra, biorę olej. Troszeczkę. No i dobra, posmarujemy. Ok, już widzę, że mleczko nic nie daje. Zobaczymy jak olej i plak. Dobra, posmarujemy sobie, o, może tu, bo tu brzydko. Nie wsadzaj łba.
Dobra, jest ładne. Dobra, przytrzymy sobie to po plaku. Dobra, już widzę, że mleczko nic nie dało. Dalej jest to samo, w sumie to do skóry. Także dobra, to na bok. No i poczekamy, to wyschnie, to będzie tłuste cały czas, na pewno. Dobra, ja skończę silnik, znaczy się komorę silnika i zobaczymy, czy plak, czy zwykły olej. Dobra, to bierzemy się za silnik. Ja otwieram maskę. E, a to kuźwa, co się stało? To się on taki był brudny. E, okej. Okay. E, miałem dzisiaj nagrywać z mycia. No to nic, trudno, będzie krótki odcinek. Tak, trzymajcie się. Nie no, oczywiście żarty żartami. Mam nadzieję, że to co widzieliście na początku, udało mi się umyć silnik. No i dobra, zaczynamy komorę silnika. Ja sobie zacznę od lamp, polecę cały pas i później sięgnę tam dalej. Ależ tu będzie zabawy, chociaż się nie boję tego tak jak karoserii całej. Dobra, mam pomocnika. E, tym razem nie użyję dimera do silnika, tylko to jest zwykły płyn do mycia naczyń. Zobaczymy, jak to pójdzie. Niby jest, na, że ściąga tłuste. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, ja się biorę do roboty. No i dobra, zaczynamy pędzlowanie. Zobaczymy, jak to pójdzie tym płynem. Mam nadzieję, że w miarę. Stoję tutaj, mam sobie przewód do wody ściągnąłem, to przynajmniej to zleję trochę tą wodą. Ale się to pieni. Wiecie, co się da, to będę wycierał sobie ściereczką. A co nie, to resztę zleję później wodą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, godzinka? Nie wiem, czy się w godzinę wyrobię. No ale dobra, lecimy z tematem.
Dobra, wstępnie już go sobie wypędzlowałem, zaraz go zleję wodą, żeby się pozbyć tego najgorszego piachu. Kurde, boję się wodą go lać, żeby go później odpalić. Dobra, na razie wam go nie pokażę, bo jest brzydki. Dobra, woda leci, a my lecimy. Przynajmniej ten piach. Dobra, umyty, mokry jest na razie, no ale ładny jest. Ja, go, ja spróbuję go odpalić i się przekręcę w stronę słońca. Niech sobie on obeschnie, trochę ścierko powycieram. No to także nie jest źle. Dobra, silnik sobie schnie. Będziecie to jakoś widzieć? Chyba tak. Tu był plak, to powiedziałem od razu, że nic nie widać, a tu był olej. Szczerze powiem, olej mi się bardziej podoba jak plak. Nie wiem to jak na długo starczy. Ja chyba sobie olejem to wszystko jednak posmaruję. No. <clears throat> Dobra, zobaczę to olejem. Jednak olej wygrywa. Zwykły olej. E, zwykły olej do smażenia. Dobra, ja sobie to jeszcze i to posmaruję. Ciekawe, czy to będę miał później tłuste ręce, czy nie. Dobra, plaka poprawię. Plak się nie nadaje do niczego.
Nie wiem, czy, tak, czy nie będę żałował, czy nie. Dobra, ja idę sobie z drugiej strony. A tu? Kurde, się błyszczy jak psu coś na wiosnę. Dobra, mi się podoba. Lecę sobie z drugiej strony, to poprawię i zaraz przejdziemy do silnika. Cicho tam, nie szczekaj. Ja sobie go powycieram i pokażę wam efekt końcowy. No i dobra, silnik wysechł. Już wam pokazuję, jak to wyszło. Sami ocencie, jak na pierwszy raz, czy może być, czy zjebałem to po prostu. Dobra, a mianowicie to wygląda teraz tak. Oczywiście nie jest perfekcja. Tak jak gumę to będę musiał sobie wymienić, bo to już wiek swoje zrobił. Nie ma, nie ma, nie ma szału. Ale nie jest źle. Mi się podoba. Tu się wszystko ładnie odmyło. Jeszcze pozostałości. No ale to, co było wcześniej, a to, co jest teraz, no to powiem wam, robi robotę. Teraz będę musiał sobie silnik jeszcze oliwką przesmarować. Ja wiem, że to do pierwszego rozgrzania, ale to ma, niech będzie ładnie. Dobra, ja smaruję i się widzimy za chwilę. Dobra, wiecie co? Ja sobie tak czyszczę tym olejem ten silnik, te wszystkie plastiki nabłyszczam, żeby było tak. Se kurwa później myślę. Ile tu będzie później kurzu przyklejonego do tego silnika? Myśli się, nie? Dobrze pomyślałem, ale silniczek już wam pokazuję. No to silniczek się prezentuje teraz tak. Nie będzie wstydu maski teraz przynajmniej otworzyć. Przynajmniej. Przynajmniej. Nie, jest zajebiście. No. Wiadomo, jest jeszcze sporo szczegółów do poprawy. Takie jak na przykład takie o zakamarki. No ale kurde, kurde, no. Tak samo i to, to olej hydrauliczny. Tamo śmieci, ale to tylko karcher i kompresor. Nie, jest moc. Czekajcie, odsłonię się. Się błyszczy. Dobra, jest moc. Dobra, w następnym odcinku pójdziemy do środka samochodu. Pobawimy się fotelami i zresztą całym wnętrzem. A na koniec sobie zostawimy karoserię, bo mechanikę to sobie później już porobię.
Także ja, jest, ja jestem zadowolony. Trzymajcie się, bajo. I się kurde pełno much zleciało do środka, szyby miałem podsuwane. Sio.